Siemaneczko widzowie, jestem nowy na YouTubie, a dzisiaj będziemy grać w Fortnite. I jakby co, to może jestem trochę słaby, ale proszę mnie nie wyzywać w komentarzach, dziękuję za to. I lecimy w zwykły Battle Royale, a później, a jutro zagramy w Fortnite y, to O G. Także dajemy w gotow. Czekamy. A jeszcze zachęcam do subskrybowania i lajkowania. I wpadajcie na kanał Karol, Karol gra w gry. Nagrywa o Fortnite i o różnych grach. No proszę wpadajcie, bo to jest mój najlepszy kolega i sponsoruje jego kanał. No także lecimy. Dobra, jesteśmy już na mapie. Co do mnie strzelasz? Mac farmimy. No nie, nie śmiem wyzywać, bo mam włączone proste edytowanie. A wolę grać na prostym, wiecie, każdy woli jak chce. No i maca mi zabrakło. Także lecimy za dziesięć, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pyk. Oczywiście kierow-, kierowca busu musi być podziękowany. I lecę na... Tutaj polecę. Także lecimy. O kurde, chyba nie dolecę. No, no, no próbujemy dolecieć na lotni. W ogóle, jak oceniacie od jeden do dziesięciu ten sezon. I ja oceniam go na osiem. Bo fajna grafika, mega, mega ładna, realistyczna. Ale brakuje mi przyjemnej pizzy tutaj. Takiej, jak byliście, gdy był Peter, to wiecie, o co chodzi. Wiecie, jaka miejscówka, tylko jej mi brakuje. Jak nie byliście, to o, jest taka miejscówka jak przyjemna pizza i jej właśnie mi tu brakuje. Mega dobry loot i wszystko było dobre. No to. Ale most jest bardzo fajny, polecam lecieć na most. Także to co? O kurde.
No naprawdę. Naprawdę musiałem się tego złapać. Nie wiem, jestem jakiś... Tak. Nie mogę tego wziąć w ogóle. O. Skrzynka. No i P M drugi z tego walą. Bo co ja robię? Mam jakiś akustyk, jak jestem jakiś dziwny. Co, będą filmiki z innymi osobami, ale na razie nie mogę, bo koledzy grają co innego, także no. Tak to będą z innymi, właśnie z tym kebab Tur, z tym Karol gra w Fortnite będzie. On jest mój kolega. No przecież sam mówię, nie, to po co ja będę się, co ja będę się tłumaczył po dwa razy. O kurde, myślałem, że mam potkę. No to jest potka. Fajnie, że w ogóle Gold powrócił. U moja ulubiona R K. Ona prawdopodobnie dostała nerfa, a to pompa dostała defa. Czy Boże. Czego w ogóle? No, podobno. No. Gram. Chyba typo tu jest. Nie wiem. Tak, tylko to jest. Gdzie on jest? Kurde, jaki aim słaby. Jakieś nobiści. No i esa. Ule, najlepsza pompa na świecie jest. O, nie zginę. No i super. Jestem debilem. No dobra, to było na wszystko. To było na wszystko w tym odcinku. Zresztą już dzisiaj jakiś wleci, także siema. Się żegnamy. Elo mordy.